Moi drodzy, tak się pięknie składa, że akurat pierwsza niedziela marca w tym roku jest również pierwszą niedzielą Wielkiego Postu. Jak to zazwyczaj bywa, w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu słyszymy w Ewangelii moment, kiedy Jezus jest kuszony na pustyni. Przynajmniej tak będzie w tym roku, w roku C, kiedy rozważamy Ewangelię Świętego Łukasza. I spoglądając na kuszenie Jezusa na pustyni w tej Ewangelii, warto zwrócić uwagę na taki fakt, jakim jest kolejność pokus, które daje zły duch Panu Jezusowi. Pierwszą pokusą, do której namawia zły duch Pana Jezusa, to jest pokusa zamień kamień w chleb. Druga pokusa to jest padnij przede mną, a dam Ci wszystkie królestwa, które są, ziemi, są na tej ziemi. Trzecia pokusa to jest pokusa zrzuć się ze świątyni, bo jest napisane w Słowie Bożym, że aniołom swoim powiesz, żeby Cię na rękach nosili. I teraz zobaczcie, dlaczego ta kolejna pokus jest bardzo ciekawa dla nas. Dlatego, że ona pokazuje pewną rzecz, czy pewną drogę upadku, która towarzyszy każdemu człowiekowi. Najpierw kwestie materialne, to jest właśnie ten chleb. Później, kiedy już powiedzmy na, na, nabuzujemy się materią, naładujemy się tą materią, mamy dużo, jak nam się wydaje, to nam przychodzi kwestia władzy. No mam pieniądze, mam dobra, chcę rządzić. Upadnij na kolana, dam ci wszystkie królestwa ziemi. A jak już mamy jedno i drugie, no to jest kwestia tego, stańmy się jak Bóg. No co mi zaszkodzi, jeżeli aniołowie mają mnie nosić, no to jestem prawie że Bogiem. I dlaczego to mówię, drodzy bracia i siostry? Dlatego, że gdy spojrzymy na Księgę Rodzaju i na kuszenie, które miało miejsce, pierwsze kuszenie, jakie miało miejsce, czyli kuszenie Ewy, to zobaczcie, co mówi wąż do Ewy. Ewy, która ma środki materialne, która jest też, powiedzmy, jako żoną Adama, rządzi światem, w tym znaczeniu, że czyńcie sobie ziemię poddaną, mówi do nich Bóg. Czyli powiedzmy gdzieś materia i, i, i władza jest gdzieś tam powiedzmy zaspokojona, to co mówi szatan w postaci węża? Jeżeli zjecie ten owoc, to Pan Bóg nie każe wam go zjeść dlatego, że staniecie się tak jak On. Staniecie się i, takimi jak On, poznacie dobro i zło. I dlaczego też o tym mówię, drodzy bracia i siostry? Dlatego, że to wszystkim nam towarzyszy. Każdy z nas z, z swej grzeszności ma takie pociągi, że chce mieć dużo, chce mieć władzę i najlepiej chce być ubóstwiany. I teraz w perspektywie pierwszej niedzieli Wielkiego Postu warto spojrzeć na to, co jest ideą Wielkiego Postu. Nawrócenie, ale przede wszystkim te, te, ten klucz, który daje nam wie, Pismo Święte na Wielki Post. Czyli modlitwa, post i jałmużna. Post wbrew materii, jałmużna, pokazując, że władza nie jest po to, żeby zbierać dla siebie, ale dać, dawać innym. I modlitwa, która pokazuje, kto jest prawdziwym Bogiem.